Jesteśmy na bulwarze Czerwińskim pod Zamkiem Królewskim na Wawelu. W tym miejscu stanąć ma wielki pomnik, wielki memoriał Polskiego Państwa Podziemnego i Armii Krajowej. Instalacja o niespotykanych wręcz rozmiarach. Projekt miejski został rozstrzygnięty. Oczywiście problemem jest brak funduszy. W opisie filmu znajdziecie wszelkie wskazówki do tego, jak można wspomóc całą akcję, całą zbiórkę publiczną. I miejmy nadzieję, że jak najszybciej ten pomnik tutaj powstanie. Dalej w Polsce stoi 300 pomników sowieckiej armii, która na nas najpierw napadła do spółki z Hitlerem, a później zniewoliła nasz kraj, narzucając nam jarzmo komunizmu. Brakuje za to pomników największej podziemnej armii okupowanej Europy. Myślę, że bulwar pod Zamkiem Królewskim na Wawelu to najwłaściwsze miejsce na to, by coś tak wspaniałego tutaj powstało. Teraz jeszcze kilka słów powie architekt, który wygrał ten konkurs, człowiek wywodzący się z polskiej emigracyjnej rodziny z Wiednia, człowiek związany swoją rodzinną historią zarówno z Armią Krajową, jak i innymi etapami walk o polską niepodległość, człowiek związany z Krakowem i z Nowym Sączem.
Pomnik Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego stoi na nowo utworzonej osi, zorientowanej do Zamku Królewskiego, widoczny z tarasu Wawelu. Pomnik tworzy bryłę architektoniczno-rzeźbiarską, która odzwierciedla dawne granice II Rzeczpospolitej w momencie wybuchu II wojny światowej i tworzy tak zwany ogród pamięci. Inspirowaliśmy się najważniejszymi miejscami pamięci.
W tej chwili ten pomnik jeszcze nie jest tak bardzo potrzebny, póki my żyjemy. Kiedy można takiego zobaczyć starszego gościa, trochę trudno sobie czasami wyobrazić, że ten, który idzie dzień raz z laseczką, to ganiał ze Stenem po lasach, ale niedługo tylko nas już nie będzie. I wtedy o nas pozostaje się pamięć w postaci książek i pomników. I właśnie ten pomnik będzie takim właśnie stałym przez pokolenia przypomnieniem, że tacy właśnie byli.